Dzień dobry moi drodzy, Janiszewski Bartosz, psycholog, dietetyk, psychodietetyk. Na co dzień pomagam ludziom wyjść z błędnego koła odchudzania. Słuchajcie, ostatnio spotkałem kumpla sprzed lat i no strasznie, strasznie ta rozmowa mnie urzekła, ujęła, nie wiem, no przekonała, ugruntowała <laughs> we mnie mocne przekonanie, że to, co robię, ma tak ogromny sens, bo... Ale zresztą opowiem wam od początku. Słuchajcie, spotkałem kumpla, który schudł sześćdziesiąt kilogramów. Operacja bariatryczna. No, jest przeszczęśliwy. No naprawdę, kiedy mówi o tym, że pomimo wieku czterdziestu lat, od trzech lat dopiero świętuje swoją rodzinę, bo trzy lata temu schudł i żyje na nowo, no to dla mnie jest to no super, super informacja. Te wszystkie, wiesz, wchodzi klient do firmy, pyta się o mnie, ja wychodzę z gabinetu, ktoś mówi, wow, Boże, co się panu stało? Pan schudł, ale no tak dobrze pan wygląda, no może pan jest chory, przepraszam, nie powinnam, nie powinienem i tak dalej, i tak dalej. To są wszystko takie, to, to łechtanie tego ego, że cholera, udało się, jest super, naprawdę bardzo mnie to cieszy, zrobiłem dobrą robotę i to, co dalej się kryje za, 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 tym, za tą historią, to jest też to, że mój kumpel sprzed lat usunął ze swojego życia nie tylko, nie tylko kilogramy, ale też usunął wstyd. Zawsze mu ten wstyd towarzyszył, jak na przykład szedł z dzieciakami na plac zabaw, albo jak na przykład szedł z synem na gokarty. I kumple, którzy również szli z synami na gokarty, tak się umawiali, śmiali się z mojego kumpla, że no nie wejdzie na przykład do gokartu, że nie ma takich rozmiarów. No naprawdę, no super śmieszne. Ale takich sytuacji było o wiele, o wiele więcej. Czyli ta, ten wstyd jako ta emocja dominująca, która zawładnęła po prostu kolegą, no była czymś, co przekuł w złość, w złość na siebie. Yy, udało mu się. Operacja bariatryczna, zmiana nawyków żywieniowych, o tym za chwilę porozmawiamy. I, i co? I, i mamy. Mamy nowego człowieka z nowym przekonaniem. Historia jest przepiękna, ale w tej historii jest ukryta jedna, jedna rzecz, która właśnie mnie wybiła z tropu i o której chciałbym z wami dzisiaj porozmawiać. Słuchajcie, mój kumpel powiedział, że wiesz, mimo tego, że jestem przeszczęśliwy, w dalszym ciągu, uwaga, jestem mentalnym grubasem. Już tłumaczę. Mój kumpel poszedł na operację bariatryczną. Lekarz powiedział mu, wie pan co, dobrze, że pan to zrobił, bo nie dałby pan sobie rady. Zrobił to. Nie pamiętam, nie pytałem o to, czy on musiał uzyskać jakiś kwit, jakiś papier od psychodietetyka, od psychologa. Pewnie tak, bo często do mnie dzwonią ludzie, że idą na operację bariatryczną, potrzebują takiej, takiego kwitku, a ja niestety, no, no nie wiem, no typowy służbista po prostu, <laughs> ale nie jestem w stanie komuś online y, takiego kwitku wystawić, nie widząc tej osoby, nie przeprowadzając z nią wywiadu, nie rozmawiając na temat przekonań, na temat jedzenia.
Na temat tego, jak ta historia odchudzania wygląda i tak dalej, więc proszę kogoś zawsze, znaczy proszę o kogoś stacjonarnie, żeby ta osoba kogoś znalazła stacjonarnie. Natomiast nie wiem, jak wyglądało to w przypadku mojego kumpla. Czy ten lekarz powiedział mu o jednorazowej wizycie uzyskania właśnie takie, takiego kwitu i idziemy na operację? No bo tutaj się pojawia ten mentalny grubas. I zmierzam do tego, że no ubolewam na tym po prostu, że nie ma tam informacji o tym, że ten psychodietetyk czy psycholog to jest po prostu no, no rzecz niezbędna do tego. Że dobra, schudniesz, będzie super, naprawdę zawsze będzie efekt wow, no cholera, tracisz kawałek żołądka, nie da się nie schudnąć. I te pierwsze miesiące będą spektakularne, pierwsze lata będą spektakularne, ale co się wydarzy później? Później być może, kiedy już uzyskasz ten efekt wow, to głowa będzie podpowiadać coś innego. Głowa będzie mówić, słuchaj, schudłeś sześćdziesiąt kilogramów, schudłeś sto kilogramów. Pozwól sobie, spróbuj, testuj, co się, co się takiego wydarzy. No i wtedy pojawia się pierwszy konflikt. Rzeczywiście, może, może spróbuję, może zobaczę. Ale wiem o tym również, że niektórzy idą w skrajnie inną stronę. Schudli, ale bardzo boją się zjeść cokolwiek. A wiecie dlaczego? Ja mam wrażenie, że nie tylko dlatego, że boją się przytyć, ale jeszcze bardziej przeraża ich wizja powrotu do historii pod tytułem Grubas nie może wejść do go-kartu. Zobaczcie, ale śmiesznie, ale beka. To jest jeszcze bardziej przerażające. Wstyd, jaki mi towarzyszył. Demony, jakie mi towarzyszyły w momencie, kiedy właśnie miałem otyłość drugiego stopnia. My tego się najbardziej boimy, tej całej historii, tej domieszki trudnych emocji, jakie w związku z tym były, tej bezradności. I za wszelką cenę tam nie chcemy trafić, do tego miejsca, więc liczymy, boimy się, mamy zakazy, mamy nakazy. Zero-jedynkowo podchodzimy do tematu jedzenia, bo bardzo się boimy. Jaki morał jest tej historii? Moi drodzy, czy to będzie operacja bariatryczna, czy to będzie Ozempic, czy to będzie dieta, czy to będzie współpraca z dietetykiem. Błagam was o to, żebyście szli w kierunku pracy nad głową. Bo co wam da idealna dieta? Ktoś może powiedzieć, ale ja naprawdę chcę się nauczyć jeść. Ja naprawdę nie wiem, jak jeść. Gubię się w tym wszystkim. Nie wiem, ile mam jeść gramów węglowodanów, białka, tłuszczy i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, co jest do- dobre, co nie jest dobre. Mam jeszcze niedoczynność tarczycy, czy insulinoporność, czy P C O S. Okej. To jest super decyzja, żeby iść do dietetyka klinicznego na przykład, czy po prostu dietetyka, który to ogarnie za ciebie, który, który doradzi ci, który jest dobry w tym, co robi. Ale błagam cię o to, żebyś spojrzała, spojrzał z perspektywy twojej głowy na cały ten scenariusz. Zawsze to będę powtarzał, to jest tak jak z pójściem do pracy. Jak siebie widzisz za pięć lat? No właśnie tak samo tutaj. Czy widzisz się z tym rozpiskami dietetycznymi, w moim przypadku ubrodzonymi kawą, widzisz się w takim rozdaniu właśnie? Bo jak ja od dziesięciu lat pracuję z klientami jeden na jeden, jak ja sobie przypominam historię moich klientów, wyjazdy do Disneylandu, ale z pudełkiem i sałatką w środku, wyjazdy do, nie wiem, z dzieciakami na jakieś yy, magiczne ogrody i tam z marchewkami, żeby tylko nie zjeść loda. To jest, to są historie przerażające. Dlaczego? Dlatego, że wiem, jak mocno przeraża wizja zjedzenia loda z dzieckiem w parku. Wizja zjedzenia loda w Disneylandzie z dzieckiem. Więc robię zakupy wcześniej, żeby udało się, żeby mieć to pod kontrolą. Mam pod kontrolą jedzenie, nie mam w ogóle kontroli, jeśli chodzi o moją głowę. Błagam Cię o to, żeby podejść do tego, jak tylko będziesz się decydować na właśnie na taki zabieg, czy na właśnie Ozempic, czy cokolwiek. Wszystkie te metody są naprawdę okej, jeśli podejdziesz do tego mądrze, jeśli będziesz mieć odpowiedni zespół. A nie, biorę Ozempic, bo tam koleżanka ogarnie, schudnę, jakoś to będzie tam. No co ja się będę martwić? No do wakacji schudnę, a później jakoś sobie poradzę, znowu wezmę Ozempic. To, to, to nie jest dobra droga. Głowa, dobór dawki, to jak się czujesz, dlaczego się tak czujesz, a nie inaczej, to wszystko ma znaczenie. Ale też twoja wyobraźnia, co dalej? Czy możesz pod tym kątem na to spojrzeć? Przyczyna, skutek. Z taką refleksją cię pozostawiam na dzisiaj. Jeśli ty się borykasz w tkwieniu w błędnym kole, jeśli ty właśnie jesteś w takim błędnym kole odchudzania, to napisz do mnie wiadomość prywatną, napisz do mnie maila, a być może mam dla ciebie ofertę, która będzie tym kluczem. Z taką refleksją cię pozostawiam. Wszystkiego dobrego.